Radzę pokazać gest Kozakiewicza. Nie ma prawa rząd decydować o tym, żeby ma nasze rzecz, dzieci umierały. Ile jest przypadków w szpitalu, gdzie dzieci nie są leczone, rehabilitowane? Dlaczego, kiedy okazuje się, że dziecko jest niepełnosprawne, rodzic jest pozostawiony sam sobie? Dlaczego? Czy rząd, politycy są bogami? Do cholery oni są naszymi pracownikami, bo jakby nie było, to my im płacimy z naszych podatków. Tłumaczą się dziurą, dziurą w budżecie. Chwila, moment, na nagrody dla siebie mają? Mają, dlaczego moje dziecko dostaje sto pięćdziesiąt trzy złote, a poseł sześć tysięcy? Czym jest moje dziecko gorsze? Iwona, masz zdjęcie mojego dziecka? Moje dziecko cierpi. Od chwili narodzin jest skazane na cierpienie. Nie ma szansy. Dlaczego ucinają nawet godziny do nauczania indywidualnego? Dlaczego nie chcą inwestować w nasze dzieci? Mamy prosić Ukra- Białoruś o azyl? Bo tak Polska ingeruje w sprawa człowieka w inne kraje?
Wiecie, że mamy, mamy, mamy na dzieci sto pięćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt trzy złote zasiłku pielęgnacyjnego. A my byliśmy dzisiaj na spotkaniu u pana premiera i usłyszeliśmy, że pomoc dla nas, dla rodziców dzieci niepełnosprawnych ma być dopiero w dwa
Tak, byliśmy dzisiaj u pana premiera.
Ja proponuję od razu cały i gaz, tak jak na Ukrainie.
tysiące siedemnastym roku. My nie możemy czekać tak długo. sto pięćdziesiąt trzy złote zasiłku pielęgnacyjnego mamy od dziesięciu lat. My jesteśmy zdesperowani, my będziemy gośćmi w tym Sejmie.
Możecie bić, my się nie będziemy bronić.
Co chwilę, co dwa tygodnie będziemy przyjeżdżać, bo od pięciu, od sześciu lat właściwie już walczymy o to, że, i o to, żeby nas uzawodowiono, żeby świadczenie było przynajmniej najniższą krajową.
Od dwa tysiące dziewiątego roku
Tak nie, nie można tak nas traktować.
ma pan dzieci w domu, ma pan im za co dać jeść.
My naprawdę robimy wspaniałą pracę dla tego państwa.
My nie mamy. My nie mamy.
My nie oddajemy dzieci do D P S-ów.
Zostaliśmy dziadami.
My mamy dzieci chore od urodzenia.
Dlatego, że mamy niepełnosprawne dzieci, zostaliśmy dziadami.
To są dzieci, które wymagają stałej rehabilitacji. Jak mamy rehabilitować dzieci za sto pięćdziesiąt trzy złote? Y, dzisiaj na pytanie, które zadało dziecko niepełnosprawne premierowi, gdzie y, pyta się, dlaczego poseł niepełnosprawny ma na asystenta sześć tysięcy złotych, a rodzic, który wykonuje dwudziestoczterogodzinną pracę, ma na, asyst-, masz, y, na miesiąc sześćset dwadzieścia złotych. Jeszcze raz, renty socjalne tych osób niepełnosprawnych, często te dzieci mogłyby się usamodzielnić. Nie można usamodzielnić takich dzieci, dlatego że ta renta wynosi sześćset dziesięć złotych. To są tak znikome świadczenia i tak naprawdę nikt nie chce się zająć naszą sprawą od wielu lat. To jest temat zamiatany, niewygodny pod dywan.
I o tym panie też rozmawiały z premierem?
Oczywiście! I nie ma szansy, nie ma szansy, nikt nie
I co premier na to?
Nie ma pieniędzy.
chciał... Nikt...
Ja nawet mu zaproponowałam, że mu jutro przywiozę dziecko,
Znaczy ja
Tak.
żeby wytrwał on z tymi pieniędzmi do dwa
Pan poseł Piechota oświadczył, że on ma sześć
Proszę ciszej.
tysiące siedemnastego roku.
tysięcy, bo jest zasłużony. I jesteśmy
Też,
Proszę, proszę
tam.
też nic nie odpowiedział, bo ja nie potrafię, ani mi nawet nie dał cudownego
ciszej.
Dzisiaj...
środka na to, jak tego dokonać.
A panie tu mają napis protest głodowy.
Nie... Tak,
No i ja będę w domu
Ja mam we
e, to znaczy protest
głodować.
wtorek trzecią rozprawę o odebranie dzieci autystycznych.
głodowy, nie.
W sądzie.
Tak.
Chcą mi odebrać dzieci autystyczne, czworo dzieci autystycznych.
Dzisiaj pani marszałek Kopacz nas nie przyjęła. Dzisiaj pani marszałek Kopacz nas nie przyjęła.
Po prostu nas znowu kolejny raz lekceważyła.
Prosiliśmy o spotkanie, bo tak naprawdę y, pieniążki, które nam obiecała, miały być od pierwszego stycznia w ustawie. Tej ustawy nie ma. I jest to tylko i wyłącznie pomoc rządowa, o którą musimy się prosić i błagać i musimy znów przyjeżdżać i wychodzić na ulicę.
To jest, to jest po prostu zabijanie. Ja to dzisiaj powiedziałam premierowi, że odczuwam to na własnej skórze i widzę to po prostu, ja to tak czuję i tak to odbieram, że jest to po prostu złośliwe działanie na rzecz, na niekorzyść naszych dzieci i jest to po prostu ciche zabijanie.
Ale niepełnosprawność...
To jest eutanazja w białych rękawiczkach.
Niepełnosprawność dobrze, nikt się z nami nie liczy, że nie mamy na rehabilitację, na leki, że dostajemy sto pięćdziesiąt. Tak, tak, rodzice nie mają, tak.
To znaczy rząd zapomina, że my mamy hart ducha, bo nasze dzieci są naszą siłą. Nie pozwolimy zniszczyć naszych dzieci, bo nasze dzieci mają też marzenia i mają
Tak, ale...
Ale nasze dzieci nie mają na przyjemność.
prawo do godnego życia.